Witamy, witamy na Wingmanka, zapraszamy, to jest cudowny lake. Zobaczymy, czy będzie cudowny również po meczu.
Miejmy taką nadzieję.
Uważaj na wodę. Jest na kamieniu jeden.
Jest. Balkon. O Jezusie, 64 dostał. 42.
O Jezu.
Ej, no była głowa.
No też mi się tak wydaje. 34 dostał.
No była głowa moim zdaniem.
No tak. Także tego.
Także tak by to było, widzowie. Takie to są wingmanki nasze.
Ja sobie eko zagram.
Czas tabani. Ty biegasz?
Ta, oni. Dobra.
Pięknie. Drugi jest tu, gdzieś mniej więcej. Na balkonie.
Też tu biega. Z pompą.
Dawaj. Uuu.
Jeden z Zeusem,
Kolejny twój mecz.
a drugi z Tekiem.
Kolejny twój meczyk.
Czy ja pompę wziąłem? O Jezus.
No. Po eko zbieram.
Dobra, to zagram z pompą. Może się uda.
Robić coś tam stajesz? Jest balkon. Leży, jest paka.
Super.
Jest, drugi na daleko. Ze skautem na drewnie, nie wychylaj.
Na drewnie?
A, na drewnie stał tak. Typowo na drewnie, nie na drewnie, na tych deskach.
Czyli musi po... Dobra, widzę go. Przepraszam.
Nie. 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 Chodź przez okno? Czyżby? Nie. Teraz nie przeładowuj. Nie przeładowuj. Nie przeładowywuj.
No serio? 20? Jezu, sorry, ja tam, nie, tam na tych schodach to nie wiem, co się wydarzyło.
Przepraszam. Może ja ci tam źle podpowiedziałem.
Nie, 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 spokojnie. To nie.
Full auto może byś w którymś trafił. Full auto, no tak wiesz, serią to... On cały czas jeden pod balkonie. Pięknie. Nie. O, zemsta. Zemsta była, co?
Tak, już teraz tak. Co tu mieli fajnego? O, akaczka.
Ty widzisz, Michał, znowu robisz. Znowu robisz. Robisz mecz, no.
Ja tak podbiegli po prostu.
Meczek jest twój.
Uważaj tam.
Jest. Jest.
Scout.
Tak.
I drugi jest w środku.
Biegnie. Już po samochodzie.
Wiem, widzę. Na daleko zdjęty i drugi jest w środku, super.
Na zewnątrz.
Na zewnątrz był? To obaj byli na zewnątrz?
No.
Aha.
No ale się udało.
No to trzeba aimowo wygrywać i tyle.
Ten ze scoutem będzie latał, wiesz, po drugiej stronie to on... Góra.
Na dworze?
Leży. Nie wiem, gdzie jest drugi.
Jest na dworze.
Daleko.
No.
Jest. No podnieś. O!
<laughs> Ho, ale ładnie. Widzę, M5 ci służy.
No to było... Tak jakoś biegłem, biegłem, biegłem. I był tam taki Paweł i...
I potem go już nie było, nie?
Jak już wracałem, to już go nie było. Nie no, chyba trzeba zmienić. Broń.
Czemu? Dopóki działa?
To tamta by lepiej działała, bo tam tak trzeba się...
Ale...
Jest. Dwóch. Nie.
Dobrze. A, ja go skasowałem? To drugi też musi być gdzieś na dworze.
Tak. Jest, jest, dwóch było przy kamieniu.
No tu uważaj. Po kamieniu chyba. Tak.
No, skoczył.
Aha, zaskoczył.
On już wie.
Nie, nie wiedział. Weź sobie akaczka, nie? Super.
On już wie, myślałem, bo tak mówię. Oj, poczułem się teraz. Byle nie za bardzo, bo to nam może później nie wyjść. Pięknie.
O Jezus, ale full auto śmierci poszło. 67 dostał.
Żyje.
No, od drewna szedł.
No.
Uważaj, bo on tam będzie w stronę szopy szedł. O, widziałeś go, widziałeś go! Koło kopary, koło koparki.
Nie, bo spojrzałem się na radar.
Dobra, bo
Tak, bo ma wupkę, więc...
on tam może sejwować w sumie.
Nie no, to jest ostatnia runda.
A, bo to już... No bo
Uważaj na plecy. Biega, jest, dobra. Dawaj, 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 dawaj.
chciałem, kurde, już kosę.
<laughs>
Chciałem gościowi kosę, bo mówię, kurde, myślałem, że będzie dłużej stał, wiesz, obczajał pomału gdzieś tam, a on biegł jak szalony. Ale no nic. Jest dobrze, nie dać się tylko po drugiej stronie, bo tam będą za WP stać. Jak jeden, taki jeden, taki drugi podejrzewam.
Że po prostu nie możemy ich dopuszczać do AWP.
No, trzeba ich kasować i już. To jak wygramy, to już mamy wygraną w kieszeni raczej. Jest. Jest.
Gdzie był?
Miałem 5 HP na kamieniu koło szopy.
Tak, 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 jest koło szopy.
Jak to nie siadło? 48 w. Drugi 50 HP.
Jest, a tam jest. Dobra.
Ja tutaj, kurde.
Nie, dobra, spoko. Ludzi, jest okej.
Powinienem mu przymierzyć tylko taką pym, pesteczkę i nic poza tym.
Trzeba uważać, bo on będzie na szopę wskakiwał.
No, trzeba tu coś... Oj. Chować. Coś koło tego.
Nie ma ich na szopie.
Walka. Walka pode mną, nade mną. Ja to ślimaki.
Jest w BS-ie. Na górę chyba szedł. Jeden. Oj, nie wiem skąd. Obaj są na górze?
Da?
Nie, niemożliwe.
Nie wiem właśnie.
Chyba że z dachu.
O, jest tu.
No to ten mnie skasował. Bo to jest w narożniku, a drugi jest na górze. Dobra, super. I uciekaj na dół może. Na górze jest. Jeszcze może nie. Wychyli tu.
Ale spokój.
Ja już się nie podpalałem, bo mówię, kurde, za bardzo zaraz tutaj przedobrze, będę chciał, wiesz, wpaść, nie wiadomo co zrobić i wyjdzie jak wyjdzie.
Szacunek. Nie, pięknie. Dobrze, dobrze, że się nie podpaliłeś.
Skauta miał.
Tak, bo to był mój.
Balkon.
Otwierał drzwi.
To już gdzieś na górze.
Bo się nie spodziewałem.
Co? Leży, do schodów.
Dobra, super, super. Drugi gdzieś na daleko pewnie będzie.
To ja tylko.
Tak, tak. Nie widzę go.
To co? Plantujemy? A na górze były?
Nie, nie, na górze nie byłem. Dobra.
Jest góra. Hop, hop.
Powiedzmy, że go zmyliłeś.
Ten palak też nie wszedł, kurde. A tak to bym go spalił.
Zmyliłeś go, nie? To powiedzmy, że tak chciałeś.
Z tym makiem cały mecz, kurde. Biegam.
A czemu nie?
Jak działa, nie?
Balkon.
Góra. Drugi BS. BS i góra. Przy schodach. Leży. I góra jest z pompą. Jest, jest, jest tam. Prawo, prawo, prawo. Prawo, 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 prawo. Tak. Chodź. On zbiegł na to, kurde, sorry. No i GG.
O Jezu. GG, mamy to, mamy zwycięstwo. Wymęczone w bólach. Ale lejk zaliczony.
Nie no, nie. Takie...
<laughs>
<laughs> Nie no, tu.
Trzymajcie się, cześć.